Odlotowe agentki. Ulice Beverly Hills, godzina dwudziesta jedenaście.
<laughs> Beverly Hills, trzeba tu zrobić trochę porządku. Perfekto!
Proszę, proszę. Zdaje się, że senior Starchi próbuje swoich starych sztuczek.
Nigdy mnie nie złapiecie, ale próbować zawsze można. Ole!
Naprawdę nieźle.
Dobry ruch.
To była prawdziwa wspólna akcja.
O tak!
Super agentka. Zoo w Beverly Hills, godzina jedenasta trzydzieści sześć.
Uwielbiam te coroczne pikniki agencji, a zoo to naprawdę wymarzone miejsce.
Nie mogę się już doczekać pokazu mechanicznych futrzaków.
Tu przecież nie chodzi o animatroniczne wynalazki, ale o to, kto w tym roku zwycięży.
O czym ty mówisz, Clover?
O totalnych nagrodach agencji, które otrzymują pojedyncze osoby, a nie drużyny.
A propos osób, patrz na tego przystojniaka!
Wow! Dean!
Dean, miło cię znów widzieć.
O, cześć dziewczyny, też się cieszę.
Jesteś coraz przystojniejszy, Dean.
Przenieśli mnie do sekcji gadżetów, więc będziemy się teraz częściej widywać.
Naprawdę? To cudownie!
A?
Witam wszystkich na piątym dorocznym pikniku agencji. A teraz chwila, na którą wszyscy czekacie. Nagrody agencji.
Zaczyna się. Zaraz się dowiemy.
Na początek nagroda za najlepsze aresztowanie. Otrzymuje ją Supomo Zjawy.
O!
A!
Kolejne wyróżnienie to nagroda za najlepszą technikę. Zdobywcą jest super tajny agent Ami.
O!
A teraz najważniejsze trofeum. Tytuł najbardziej odlotowej agentki. W uznaniu sprawnej akcji, dzięki której aresztowano poszukiwanego od lat seniora Starciego, otrzymuje Clover!
Ja? Niemożliwe!
O?
Zwyciężczyni otrzymuje do wyłącznego użytku nasz limuzynoszkowiec, osobistego robota i biuro sąsiadujące z moim gabinetem.
Jestem Wirtualozo, do usług.
Nie wiem, co powiedzieć. Samodzielne ujęcie tego przestępcy było największym sukcesem w całej mojej karierze.
Hej!
Czy ona powiedziała samodzielne?
Przecież złapałyśmy go razem!
Ojej! Wszystko wskazuje na to, że sztuczne ognie naprawdę nieźle wystraszyły Bobo. O ile wiem, może być niebezpieczny.
E, a konkretnie co masz na myśli?
W ciągu godziny jest w stanie zjeść pięćdziesiąt razy tyle, ile sam waży i nie jest specjalnie wybredny.
Dobra, zajmiemy się tym.
Nie jestem przekonana, czy najbardziej odlotowa agentka powinna uganiać się po mieście za jakąś małpą.
Clover, jeśli chcesz zachować tytuł...
No cóż, zgoda.
Doskonale. Później porozmawiamy.
Spójrz na to z innej strony. Możemy go ścigać w dobrym stylu.
Ach, słyszałyście, co powiedział Jerry? Limuzynoszkowiec jest tylko dla mnie.
To jakiś żart, co?
Raczej nie, na razie.
Los Angeles, godzina dwunasta czterdzieści.
Nie wiem, co gorsze. Woda sodowa, która uderzyła Clover do głowy, czy jazda zatłoczonym miejskim autobusem.
Wszystko to nic w porównaniu z gumą do żucia, na której przed chwilą usiadłam. A, a, a?
Później się tym zajmiemy, Alex. Teraz musimy ratować banany przed tym okropnym stworem.
A!
Ach.
Widzę limuzynoszkowiec. Może Clover już go złapała?
Cześć, co tak długo?
Chyba jednak nie.
Clover, siedzisz tu, jakby nic się nie działo.
Nie siedzę, tylko czekam. Wydaje mi się, że powinnam raczej nadzorować tę misję.
No to źle ci się wydaje.
Rusz tyłek i do roboty! A, Jerry nie przesadzał. Ta małpa rzeczywiście ma niewiarygodny apetyt.
Jest okropna. Nie wiem, czy najbardziej odlotowa agentka musi w tym uczestniczyć.
Przykro mi, ale będziesz musiała. Plan jest taki. Ja zajdę go z lewej, Alex z prawej, Clover wyjdzie na niego z przodu i wtedy na mój znak razem go obezwładnimy.
Świetny pomysł, Sam.
Okej, Clover, teraz! Clover?
Clover?
Dla Francis z najlepszymi życzeniami.
Clover!
Clover!
Nie wierzę! Ona nas po prostu olała!
A? Ale póki co mamy znacznie większy problem. Ogromny! A?
Coś mi się zdaje, że on chce nas po prostu pożreć.
Dobrze, że mój strój nie jest w kolorze banana.
A! Najwyższy czas zrobić z nim porządek.
Myślisz, że poślizgnie się na skórce od banana?
No coś ty sam, złapię go przy pomocy lasa. Oczywiście z twoją pomocą. A, mam cię.
Mamy cię! Cóż, im wyższe loty, tym boleśniejszy upadek.
Może powinnyśmy w ten sam sposób potraktować przerośnięte ego Clover.
Więzienie agencji, godzina dwudziesta trzydzieści.
Ha! I co, głupiutkie agentki? Już wkrótce cały świat pogrąży się w mojej mazi. Ole! <laughs> Ole, ole, adios!
Okej, najpierw byłam na nią zła, ale teraz jestem wściekła.
Ona nie ma totalnego pojęcia, jak trudno jest przewieźć sztuczną małpę autobusem.
Niech tu leży, dopóki technicy się nim nie zajmą.
To dobry pomysł. W międzyczasie złożymy wizytę Clover i powiemy, co o niej myślimy.
Trochę w lewo? O, tak, dobrze. A, właśnie tak.
Clover, mamy podziurki w nosie twojego zachowania, rozumiesz?
Tak, i stanowczo mówimy dosyć!
Zajmij się tym, proszę.
O! Au!
Przepraszam, ale panie nie były umówione.
Co za bezczelność!
Mało powiedziane, będziemy musiały wejść tam siłą.
A! Teraz przegięła! Pora przemówić jej do rozsądku!
Nie chcemy angażować cię w nasze sprawy, ale przez tę nagrodę Clover zachowuje się jak jakaś księżniczka.
Mało, że nie wpuściła nas do limuzyny, to jeszcze zostawiła partnerki w czasie akcji!
Musiałam udzielić niezmiernie ważnego wywiadu. A jeśli już Jerry powinien o czymś wiedzieć, to powiem tylko, że skręca was z zazdrości.
Co ty sobie wyobrażasz?
Au.
Dziewczęta, dopóki nie znajdziemy lepszego rozwiązania, będę musiał was rozdzielić.
Bardzo chętnie.
Nie ma sprawy.
I dobrze.
Sam i Alex pomogą Dinowi w laboratorium, a Clover zajmie się swoimi sprawami.
Ha! Kto teraz jest zazdrosny?
Myślicie, że najbardziej odlotowa agentka leciałaby na kogoś takiego? Dzięki. A teraz zajmę się tym, co lubię najbardziej, czyli kąpielą.
Obawiam się, że to musi poczekać. Senior Starci uciekł z aresztu.
Cześć, Dean.
Halo!
Co to za dźwięk?
O nie wiem, ale to jest jeszcze gorsze. Gdzie Dean?
Sam? Alex? Przepraszam, ale nie wszystkie wynalazki są jeszcze dopracowane.
Uważam, że są naprawdę świetne.
<laughs>
Tym bardziej się cieszymy, że Jerry skierował nas właśnie tutaj.
No, pomoc zawsze się przyda. Może zaczniemy od porządków.
Nie ma sprawy.
Jasne.
<laughs>
Ulice Los Angeles, godzina dziewiąta dwadzieścia dwa.
Zupełnie nie rozumiem, po co mam szukać przestępcy, którego już raz zamknęłam.
Jeżeli użyjesz odpowiednich gadżetów, znajdziemy go znacznie szybciej.
Racja. I zaraz wrócę do ważniejszych spraw, jak pławienie się w blasku fleszy. Ozdobny analizator atmosferyczny, to się nada.
Nasz cel jest w najbliższej okolicy.
Świetnie! Wobec tego łapiemy go i zamykamy sprawę. A, czemu hamujesz?
O, o, senior Starchi przykleił nas do jezdni.
Ach, facet zaczyna mnie irytować. Bądź taka dobra i aresztuj go, a ja wezmę pomoc drogową.
Jestem zaprogramowana, żeby pomagać agentkom, na przykład parzyć kawę albo kłamać, że nie macie w biurze.
A, wszystko muszę robić sama. Ach, jak trudno dziś o dobrą służbę. A! A! Starczy, gdzie się schowałeś? Koniec zabawy! Au!
<laughs> Ole, ole! Gramy fair, seniorita!
A! Co to znaczy? A?
Ha! Ha, ha!
A! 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 Ty świrusie!
Przygotowałem dla ciebie, moja miła, coś specjalnego. Gramy fair, seniorita!
Możesz mi podać mikroprzekaźnik?
Weź mój.
Proszę. O?
Dziewczęta, Virtualoso nadał sygnał alarmowy.
To Clover nie może już sama nacisnąć guzika?
Sprawa jest poważna. Starci uciekł z więzienia, a Clover miała go ująć. Może jej grozić niebezpieczeństwo.
Co prawda jest wredną jędzą, ale to nadal nasza najlepsza przyjaciółka.
Dobra, i tym razem wyciągniemy ją z kłopotów.
A.
Czekajcie, może dam wam kilka moich nowych gadżetów.
Dobry pomysł.
Jasne, Dean.
Oto przed wami wszystko miażdżąca rękawica. Pokręcona słomka plująca klejem, puchnące żelki i przenośna czarna dziura, czyli najnowszy środek transportu naszej agencji.
Wow, dzięki! Bardzo nam się przydadzą.
Według naszych informacji przestępca ukrywa się na terenie starej pralni w zachodniej dzielnicy.
Przez czarną dziurę teleportujecie się tam w mgnieniu oka.
Wiesz sam, to nawet lepsze niż gadżety Jerry'ego.
Stara pralnia, godzina szesnasta piętnaście.
Mój starczyzator model trzy tysiące da ci nauczkę, której nigdy nie zapomnisz.
Nie przestraszysz najbardziej odlotowej agentki!
O! A!
O, rany, to się nazywa naprawdę szybki transport.
Tak, możemy zapomnieć o zatłoczonych autobusach.
Idziemy.
Za chwilę będziesz najbardziej wykrochmaloną odlotową agentką, o ile wcześniej nie pękniesz.
Clover, nic ci nie jest?
Wyciągnijcie mnie stąd, proszę!
W zasadzie mogłybyśmy, ale byłaś dla nas bardzo niemiła.
Tak, kazałaś nam jechać cuchnącym autobusem.
Przepraszam, tak mi przykro!
Innym też będzie przykro, kiedy obleję ich moją mazią. Ja cię kręcę, zacięło się.
Ty psycholu!
Ha! Hasta la vista, dziewczęta!
Nie ma czasu do stracenia, Alex! Szybko! O, a nie chcę się otworzyć!
Odsuń się! Użyję wszystko miażdżącej rękawicy!
Dobra robota! Teraz musimy ją tylko jakoś wyprać.
Może w tym?
A, dziękuję. Wyglądam jeszcze na odlotową agentkę?
No wspaniale, dostał takiego przyspieszenia, że trudno będzie go dogonić.
Zajmę się tym.
Czy jesteś tego pewna?
Tak, myślałam, że to tylko dla najlepszych agentek.
Mój wóz jest waszym wozem.
Czemu nie?
Równie dobrze mogę tutaj zacząć podbijać świat.
Hej, amigo!
A!
Pamiętasz nas?
He? To znowu wy? Chyba byłem dla was zbyt łagodny.
Zaczynamy!
Yeah!
Uważaj, krater!
Szybko skacz!
A, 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 facet naprawdę nie żartuje.
A zapewniam was, seniority, że to dopiero początek.
Potrzebny nam jakiś gadżet i to szybko.
Wykorzystajmy puchnące żelki.
Zależy, jak bardzo potrafią spuchnąć.
Tyle wystarczy?
O. Mm, jak w cukierni.
I co, senior? Ciekawe, jak sobie z tym poradzisz.
Mm.
Ha!
E, zobaczymy.
Nie wiem, czy powinnaś go jeszcze nakręcać.
Ole! Arriba, arriba! Ole! Ha! O co chodzi? Za wysoka poprzeczka? Ha, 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 ha. Ha!
To jakaś paranoja! Pralnia powinna czyścić brudy.
Spokojnie, mamy jeszcze słomkę plującą klejem.
Odwróćcie jego uwagę, a ja go pokonam jego własną bronią.
Żebyś tylko nie pobrudziła sobie rączek.
Powiedziałam przecież, że mi przykro.
No to teraz, dziewczęta, mamy się czym bronić. Idziemy!
Arriba! Widzę, że znalazłyście sposób na moje gwiazdki. A co wy na to?
Odważne posunięcie, ale pora już kończyć! Nie! Nie! Nie!
A!
Udało się, byłaś totalnie odlotowa.
Nie, my byłyśmy. Au! Nie tak mocno!
Wybacz.
Siedziba agencji, godzina dwudziesta pierwsza siedemnaście.
Nie dość, że puszyłam się tą nagrodą, to jeszcze pominęłam was, mówiąc o ujęciu przestępcy.
Powiedzmy, że to było drobne przeoczenie.
Na szczęście już ci wybaczyłyśmy.
Cudownie! W nagrodę za wyrozumiałość podzielę się z wami swoim gabinetem.
Dorzuć jeszcze tego robota i umowa stoi.
Po tej akcji przydałby się nam totalny masaż.
Witam, moje panie.
To co się tu dzieje?
Clover, oddałem twoje biuro Dinowi. W laboratorium jest ciasno, potrzebował więcej miejsca na swoje gadżety.
Jak mogłeś? Przecież jestem najbardziej odlotową agentką.
Przykro mi, Clover, chyba mnie rozumiesz.
Nie, nie ma sprawy. O ile będziesz umiał mi to wynagrodzić.
Powiemy ci jak.
A, Jerry, możesz mi pomóc?
Z przyjemnością.
O! A!
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst, dźwięki montaż Iwo Dowsilas i Grzegorz Grocholski. Tekst polski Wojciech Dyczewski, reżyseria Dariusz Stach. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Magdalena Korczyńska, Wisława Świątek, Agnieszka Kwietniewska, Grzegorz Przybył, Krzysztof Korzeniowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załóg i inni.